Na początek dzisiejszego odcinka miejsce pięćdziesiąte czwarte i Lamborghini Centenario.
Lambo Centenario.
Też nie mam pewności, jak się powinno właściwie mówić. Na pewno jest to Lamborghini.
Hmm. No tu już jest, tu już jest kosmos, nie? Tak, no, Lamborghini popłynęło tutaj z tym samochodem.
No taki fez na sterydach. No jest piękne.
No kurczę, mi się podoba. Chyba sto sztuk miało tego wyjść, o ile dobrze pamiętam.
Setne urodziny Ferruccio Lamborghiniego. Ten człowiek to był gość, żeby stworzyć markę super samochodów tylko dlatego, że pokłócił się, czy też był w jakimś sporze z twórcą Ferrari, z Enzo Ferrari. No to jest włoski duch, to jest ta knombrna postawa. To mi się podoba, naprawdę tak uczcić setne urodziny to jest coś.
Bo centenario po włosku oznacza właśnie stulecie. Auto bazuje na Aventadorze, a jego stylistyka jest równie odjechana. Szczególnie w oczy rzuca się potężny tylny dyfuzor, który kryje w sobie trzy rury wydechowe. Te kominy odprowadzają dwutlenek węgla z dwunastocylindrowego pieca o mocy siedmiuset siedemdziesięciu koni.
No i oczywiście kolekcjonersko świetna inwestycja, jak ktoś się na niego załapał.
No ma ten silnik V dwanaście, jeszcze ma ten silnik V dwanaście, także no wszystkie są sprzedane, dlatego że ludzie się rzucają na te ostatnie ochłapy spalinowe, które są nam jeszcze przez producentów rzucane.
Aventadory mi się totalnie już opatrzyły, znudziły.
Opatrzyły, Znudziły, tak, dokładnie. To chciałem powiedzieć, że Lamborghini ogólnie, że właśnie taki trochę nudny się zaczął robić w tym wszystkim.
i... że... A poza tym taki przerost formy nad treścią, jeżeli chodzi o Aventadora było, tak?
Mhm.
Na przykład tutaj stylistyka jest bardzo fajna i... I podoba się, no, o osiągach już nie mamy co rozmawiać, bo to, to, to jest...
Każdy z tych samochodów Ma, tak, chore osiągi, tak.
To jest supercar. no, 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 już będziemy, będziemy się kłócić o dziesiąte sekundy, a to...
Zgadza się. Tu już nie ma sensu przy tych autach.
Jakby mnie było stać na taką kolekcję, to chętnie bym go miał w kolekcji.
Okej, okej. Ja akurat na przykład nie. Lamborghini nie wybrałbym do kolekcji. Mam innych faworytów.
Nie jeździłem, więc nie powiem, co jest złego, co dobrego. Dla mnie wygląd, osiągi, materiały użyte do budowy tak mi imponują, że go kocham już teraz.
Niezależnie, które Lamborghini chciałoby się mieć w garażu, prawda? To jest trochę jak z Ferrari. Wiemy, jaki to jest samochód, wiemy, że on nie do końca nadaje się do takiej normalnej jazdy, natomiast każdy by go chciał mieć, nawet po to, żeby przejechać się w weekend na kawę.
Ale lepiej nie brać kawy na wynos, bo można sobie poplamić odzienie. Sprint do setki trwa dwie i osiem dziesiątych sekundy. Maksymalnie wóz może polecieć trzysta pięćdziesiąt. Wersja Spider też.